Cześć Boże, witajcie, kochani, Słowo dzisiejsze to przyszli. Bóg ma zawsze inicjatywę, to już wiemy, Słowo nas tego uczy. Wiele razy odkrywamy na modlitwie słowem to, że Bóg ma inicjatywę i zawsze jest pierwszy, ale się nie narzuca. W inicjatywie powołania uczniów czekał, aż ci, których powoła, przyjdą do Niego, odpowiedzą na to, wykażą się inicjatywą. Pamiętacie z innych miejsc Ewangelii, gdzie Jezus powoływał czy zapraszał, a ktoś mówił: Pozwól mi się iść pożegnać z bliskimi, pozwól mi się pochować ojca. No właśnie, nie wszyscy byli gotowi. Tych dwunastu było gotowymi, dlatego wzór trzeba nam z nich czerpać. I kiedy subtelnie Bóg do czegoś zaprasza, no to po prostu przyjdźmy do niego czy pójdźmy do niego, tak abyśmy mogli. Aby Pan Jezus mógł o nas powiedzieć, że przyszli na moje zaproszenie. Niech nas szczerze i błogosławi Bóg wszechmogący Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. A my dalej walczymy o subskrypcję, bo już naprawdę do następnego tysiąca niewiele brakuje.